Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku Adrian Zandberg. Zapraszam do oglądania.
To polski polityk, historyk i programista. Urodzony 4 grudnia 1979 roku w Aalborgu w Danii, gdzie jego rodzice przebywali na emigracji zarobkowej. W 1980 roku wrócił z rodziną do Polski i dorastał w Warszawie. Z wykształcenia jest doktorem nauk humanistycznych. Ukończył studia historyczne na Uniwersytecie Warszawskim, a zawodowo pracował jako nauczyciel akademicki oraz programista, prowadząc własną firmę. Zandberg jest współzałożycielem i współprzewodniczącym lewicowej partii Razem, którą współtworzył w 2015 roku. Od 2019 roku jest posłem na Sejm, a od 2022 roku przewodzi partii Razem. Wcześniej angażował się w działalność społeczną i polityczną, między innymi w Młodzieżówce Unii Pracy oraz Stowarzyszeniu Młodzi Socjaliści. Zyskał rozpoznawalność podczas debaty liderów partyjnych przed wyborami parlamentarnymi w 2015 roku. W styczniu 2025 roku Adrian Zandberg ogłosił start w wyborach prezydenckich jako kandydat partii Razem. Jest uznawany za jedną z bardziej wyrazistych postaci współczesnej polskiej lewicy. Program Adriana Zandberga w wyborach prezydenckich 2025 opiera się na ośmiu głównych postulatach. Najważniejszym z nich jest ambitny 15-letni plan budowy ośmiu bloków jądrowych, mających zapewnić Polsce bezpieczeństwo energetyczne i uniezależnić kraj od importu energii. W obszarze zdrowia Zandberg proponuje zwiększenie wydatków publicznych do 8% PKB, rozdzielenie pracy w sektorze publicznym i prywatnym dla lekarzy oraz rozwój krajowej produkcji leków, by ograniczyć zależność od zagranicznych dostaw. W gospodarce stawia na reindustrializację, rozwój polskiego przemysłu chemicznego, farmaceutycznego i hutniczego oraz budowę regionalnych sojuszy gospodarczych i obronnych z państwami Europy Środkowo-Wschodniej i Skandynawii. W polityce mieszkaniowej zapowiada rozbudowę publicznego sektora mieszkań na wynajem, podatek antyspekulacyjny od trzeciego i kolejnych mieszkań oraz zakończenie dopłat dla deweloperów. Zandberg opowiada się za świeckim państwem, prawem do aborcji, równouprawnieniem kobiet i ochroną praw mniejszości. Chce także reformy finansowania polityki, w tym ograniczenia darowizn na kampanie wyborcze i zakazu finansowania przez firmy, by ograniczyć wpływ lobbystów na władzę. Całość programu opiera na trwałych mechanizmach finansowania i ponadpartyjnych porozumieniach, a jego celem jest równość dostępu do państwa i realne reformy społeczne i gospodarcze.
Adrian Zandberg w swojej polityce zagranicznej kładzie nacisk na silną współpracę z Unią Europejską i państwami nordyckimi oraz bałtyckimi, uznając je za kluczowych partnerów strategicznych Polski. Opowiada się za budową wspólnej armii europejskiej, choć podkreśla, że to projekt długofalowy, a do tego czasu należy wzmacniać europejskie zdolności obronne w ramach NATO, Unii Europejskiej oraz umów bilateralnych. Jego pierwszą wizytę zagraniczną jako prezydent chciałby złożyć w Sztokholmie, podkreślając znaczenie Szwecji dla bezpieczeństwa Polski i regionu Bałtyku. Zandberg postuluje aktywne zaangażowanie Polski w reformowanie Unii Europejskiej, zwłaszcza w zakresie ułatwienia inwestycji publicznych i rozwoju wspólnej polityki obronnej. Jest zwolennikiem sprawiedliwego pokoju na Ukrainie, który powinien być zaakceptowany przez ukraińskie społeczeństwo, a Polska, jego zdaniem, powinna pełnić rolę logistycznego zaplecza misji pokojowych, nie angażując bezpośrednio własnych wojsk w regionach konfliktu. W polityce międzynarodowej Zandberg podkreśla konieczność przestrzegania prawa międzynarodowego i pociągania do odpowiedzialności zbrodniarzy wojennych niezależnie od ich pozycji czy okoliczności. Współpraca gospodarcza i obronna z krajami Europy Środkowo-Wschodniej i Skandynawii ma być jednym z filarów jego polityki zagranicznej, podobnie jak budowa silnej osi europejskiej z udziałem Francji. Adrian Zandberg jednoznacznie określa Władimira Putina jako zbrodniarza wojennego. Podczas debaty prezydenckiej w 2025 roku wprost powiedział, że Putin ma krew cywilów na rękach i nie ma wątpliwości co do jego odpowiedzialności za zbrodnie wojenne. Zandberg krytykuje tych polityków, którzy unikają jasnego potępienia działań Putina i podkreśla, że należy otwarcie nazywać rzeczy po imieniu w kontekście rosyjskiej agresji i łamania prawa międzynarodowego. Adrian Zandberg jest krytyczny wobec Donalda Trumpa i jego polityki. Podkreśla, że Polska nie powinna prowadzić polityki zagranicznej z ekscytacją i na kolanach wobec Stanów Zjednoczonych, lecz kierować się własnym interesem i zachować realizm, zwłaszcza w obliczu zmian w amerykańskiej polityce. Zandberg krytykuje Trumpa za próby dogadywania się z Rosją poza plecami europejskich sojuszników, co według niego powinno być dla Polski sygnałem do szukania wiarygodnych partnerów w Europie, zwłaszcza w Skandynawii. Zwraca też uwagę na negatywne skutki polityki gospodarczej prowadzonej przez Trumpa, w tym wojny handlowe, które jego zdaniem uderzają również w polską gospodarkę. Ogólnie Zandberg uważa, że należy realistycznie oceniać Stany Zjednoczone i nie mieć złudzeń co do ich polityki, bo amerykańska hegemonia należy już do przeszłości.
Adrian Zandberg uważa, że najważniejszym zadaniem Polski wobec wojny na Ukrainie jest zapewnienie bezpieczeństwa kraju oraz dążenie do sprawiedliwego pokoju na wschodniej granicy. Podkreśla, że taki pokój musi być zaakceptowany przez ukraińskie społeczeństwo, a nie narzucony z zewnątrz. Zandberg sprzeciwia się wszelkim próbom dogadywania się z Rosją ponad głowami Ukrainy i Europy, uznając to za niebezpieczne i podważające międzynarodowy porządek oparty na zasadzie nieagresji. Jego zdaniem Polska powinna pełnić rolę logistycznego zaplecza ewentualnych misji pokojowych, a nie bezpośrednio wysyłać swoje wojska na Ukrainę. Wskazuje także na konieczność wzmacniania współpracy obronnej z krajami skandynawskimi i Europy Środkowo-Wschodniej, zamiast polegać wyłącznie na gwarancjach amerykańskich. Wokół Adriana Zandberga pojawiały się różne kontrowersje, choć nie dotyczą one poważnych afer czy skandali osobistych. Jednym z najgłośniejszych incydentów ostatnich miesięcy było użycie przez niego wulgaryzmu podczas spotkania z wyborcami w Jeleniej Górze, co zostało zarejestrowane i opublikowane w mediach społecznościowych. Fragment wypowiedzi musiał zostać ocenzurowany przez media, co wywołało dyskusję na temat języka używanego przez polityków w debacie publicznej. Zandberg bywa też krytykowany za bezkompromisowość i silne przywiązanie do lewicowej ideologii, co według części komentatorów utrudnia mu osiąganie pragmatycznych kompromisów i przekładanie idei na konkretne zmiany ustawodawcze. Jego wypowiedzi dotyczące własności prywatnej czy polityki zagranicznej również wzbudzały kontrowersje wśród przeciwników politycznych, którzy zarzucają mu zbyt radykalne podejście. W kampanii prezydenckiej 2025 pojawiały się także pytania o strategiczny sens jego startu, ponieważ część obserwatorów uważa, że zamiast osłabiać prawicę, Zandberg odbiera głosy kandydatce Nowej Lewicy, co może osłabiać lewicowy blok wyborczy. Mimo tych zarzutów, Zandberg uchodzi za konsekwentnego i wyrazistego polityka, co budzi zarówno krytykę, jak i szacunek wśród różnych grup wyborców. Eksperci oceniają program Adriana Zandberga jako wyrazisty, konsekwentnie lewicowy i odmienny od ofert głównych partii. Doceniają jego bezkompromisowość, transparentność oraz brak powiązań z dużymi grupami interesu, co przyciąga nie tylko progresywnych wyborców, ale także część rozczarowanych wyborców antysystemowych, na przykład z Konfederacji. Zandberg jest chwalony za rzeczowe i oparte na faktach podejście do debaty publicznej oraz za to, że jego propozycje, takie jak inwestycje w nowoczesny przemysł, cyfryzację, publiczne budownictwo mieszkaniowe czy progresywny system podatkowy, są spójne i jasno sformułowane.
Jednocześnie eksperci zwracają uwagę, że program Zandberga może budzić obawy wśród przedsiębiorców przyzwyczajonych do liberalnych rozwiązań, ponieważ zakłada większą rolę państwa w gospodarce, progresję podatkową oraz ograniczenie ulg dla dużego biznesu. Jego propozycje, takie jak podatek od trzeciego i kolejnych mieszkań czy aktywna rola państwa jako inwestora, są oceniane jako radykalne, ale odpowiadają na realne problemy rynku mieszkaniowego i nierówności społecznych. Eksperci podkreślają, że Zandberg oferuje przedsiębiorcom przewidywalność, stabilność regulacyjną i lepszą infrastrukturę, ale nie obiecuje kolejnych ulg czy obniżek składek zdrowotnych, stawiając na solidne usługi publiczne i wsparcie lokalnego biznesu. Podsumowując, eksperci widzą w programie Zandberga alternatywę dla obecnej polityki, wymuszającą na konkurentach poważniejszą debatę o przyszłości państwa, choć jego postulaty mogą być trudne do zaakceptowania dla zwolenników wolnorynkowych rozwiązań.
Dziękuję za obejrzenie odcinka. W następnym odcinku zrobimy podsumowanie pierwszej tury.